Miał być dzisiaj Critical OPS, ale nie, dawno nie było Robloxa, dlatego go nagrywam. <clears throat> Mamy czwarty odcinek i gramy w grę Piggy. Przed chwilą grałem. Niestety był tryb, w sumie sam na niego głosowałem, bo jeszcze go nie widziałem. Player plus bot i to było naprawdę łatwe. W jednym miejscu postawiłem pułapkę, w drugim losowo pokonałem typa. Od razu też sorka za GGT, ale wracając i wygrałem, ale bez zbędnego przedłużania gramy. Koloru skóry sobie nie zmieniłem. Kurde, nie zdążyłem. Teraz pytanie, czy jest... Dobra, jest dom. Jest dom. Jest git. Jak widzicie, mówiłem to już, że koloru skóry nie zmieniłem. Znaczy ogólnie to zmieniłem, ale mi się on nie zapisał. Dawno nie grałem w Robloxa, już mamy prawie minutę, ale to nieważne. Tutaj mniej więcej wiem, sorry za takie rzeczy, które no nie powinny być. Aha, czyli to jest taka jakby gra dotykowa. A co tu jest? Dobra. Najgorsze jest to, że znając życie Piggy zaraz mnie złapie, bo ktoś jest playerem. Poprzednio ja byłem. Dobra, chodź typie. Pyk. Piggy walking up. U. Green key. Mam zielony klucz. O, jaka słodka świnka Pepa. Znaczy, rodzinka świnki Pepy. Pomocy. Pomocy. <laughs> Naprawdę, pomocy. Zobaczymy, co ona na moją sztuczkę z łazienką. Idzie tu? Idzie tu? No, nie ma jej. A zaraz mnie znając życie złapie. Jej tu nie było. O nie, pamiętam tą scenę, jak byłem mały, oglądałem. Cutscenki też nie znam, dlatego chciałbym ją odkryć. Dobra, tu jest otwarte, ale ja mam green key i on mi chyba nic nie da. Ale chyba red key już był wykorzystany. Jest tutaj belka. W ogóle goście, którzy tutaj... Co? Dobra, ale wracając, goście, którzy tutaj dużo robią, to pozdrawiam oczywiście.
Purple key. Ja potrzebuję wrencha. Wrencha czy tam wrencha. Się boję teraz zeskakiwać. Przypadkowo zeskoczyłem. Przypadkowo. No musiałem przypadkowo. A w ogóle możecie mnie zapraszać. Jestem Misowski 123. Zaraz, czy ja nie byłem Makes? A ja byłem Makes podłoga ty? No dziwna sprawa, ale okej. Po prostu widzimy się w kolejnej rundzie. Ja tak na szybko otworzę. Gdzie to jest? Przepraszam bardzo. Gdzie to jest, się pytam. Ja tak szybko chciałem otworzyć. No i strasznie teraz jest. Co? Ale jak? Co? Jak to jest możliwe? Dobra. Dobra, teraz kolejne cięcie, bo teraz na serio będziemy to rozgrywkę. Bo na wpływie pewnie już to idzie. Nie, nie idzie, ale żebyście się nie nudzili, to kolejne cięcie. Będę robił odcięcia, czy jakkolwiek to się nazywa, kiedy będzie coś ciekawego. Okej, znowu odcięcie, czy jakkolwiek to się nazywa. Dobra, po co to mówisz? Bo znalazłem shop, wow, kto by nie znalazł shopa, ale chciałem sobie zobaczyć, tutaj mamy Piggy, Little Brother, czyli George, to jest mama, tutaj jest tata, tutaj jest, o ile się nie mylę, Suzy, bo jak miałem 5 lat, to oglądałem, to jest chyba Mroczna i tutaj jest Dami. Ale ogólnie to jest Doggy, Memory, Memory, dobra, Memory, dobra, Memory, Sheppy, Father, Mother, o ile mam nadzieję, że dobrze to czytam, i Little Brother. Dobra. Czyli tak, czy coś tutaj się dzieje? A, czyli już mamy rozgryweczkę. Więc nawet dobrze, że przestałem robić cięcie. Bo inaczej by był przypał. Dobra, teraz jest player. Jak będę ja, kocham tę grę. Naprawdę, jeden wyżej. Jeden wyżej. Dobra, o nie, druga mapa. Ona jest bardzo duża.
Aha. Okej. Okay. Sorry, że ja tego nie mówiłem, ale po prostu najgorsze jest to... Sorry za takie pip pip, albo tak, albo inne. Wracając, najgorsze jest to, że te rzeczy nie są cały czas w tych samych miejscach. Okej. O nie, Piggy wstała. Co, ona jest tu? Nie, ale lepiej iść tu mi się... Kto otworzył drzwi? To jest trochę creepy. Znaczy to nie jest creepy, tylko to jest takie... Tutaj młotek potrzebuję, ale co tutaj jest? Można zobaczyć przez ściany? Nie. To już pułapki postawia. W ogóle mamy 7 minut odcinka. Tam jest. Ja mam pomysł. Zrobię tak. Zobaczymy, czy jak mnie nie zauważy, to to jest hit. Uwaga. Nie zauważyła mnie przez chwilę. No ale mnie zauważyła. Ale przez chwilę mnie nie widziała. Kurde. I muszę znowu robić cięcie. Dobra, to kolejne cięcie. Okej, teraz ostatnia rozgrywka i jestem świnką! Po raz drugi w moim życiu. Ogólnie w tej grze o! O! O, słyszycie to? A drugie najlepsze jest to, że nie mogę zginąć. O! Jedna poszła. Dostałem chyba za to kasę. Jeszcze raz sorry za dźwięki w tle. No nie, zbugowałem się. Nie w tą stronę. Nie. Teraz. O! Jest! No nie, naprawdę? Dobra, idę do góry, bo jest jedno poszczególne miejsce. Tak, wiem, że ominąłem typa. Ale teraz będą mieli trochę problem. Dobra. Dobra, teraz gdzie on jest? Tak. A, on spadł! Ja wiedziałem, gdzie on jest. Tylko on spadł naprawdę. I mam nadzieję, że zostało tylko i wyłącznie ta dwójka. No nie. Jeszcze ta z dronem, która się kampiła w poprzedniej rundzie. Dobra, kasa jest zostana.
Najlepsze jest to, że za killa dostajesz kasę, bo jest odgłos kasy, czyli no jakbyś nie dostawał jak nie będę dostawał kasy, to się wkurzę. Dobra, tutaj szybko. Gdzie oni są teraz jest pytanie. Na pewno oni, na pewno ja przegram. Albo będę musiał szybciej odcinek skończyć, bo już jest 10. minuta. Ech, a wy tego nie zobaczycie na filmie. O! Jeszcze są. Dobra. A właśnie, ja tutaj muszę zostawić. Nie tutaj, tylko w tym drugim. Ja tutaj muszę zostawić. Też będą mieli problem. Najlepiej to stawiać w poszczególnych miejscach. Jest. Koniec? Czy co? A. No jeszcze ktoś jest. <laughs> Czemu tu ciągle leci ta muzyczka? Peppa Pig. Słyszycie? Dobra, ale powoli będziemy kończyć. Czemu ja się zbagowałem? Albo mi sama kamera się po prostu wyłączy. Dawać. Szybko. Dobra, ja się przestraszyłem. Tu są. Czy ten typ wygląda tak samo jak tego? Ale dobra, ale wracając, ten typ trochę podobnie wygląda. Ale kurde, jakbym chociaż jednego zdjął. Będę się z nimi męczył. Najlepiej właśnie z tego dołu. O, ktoś wszedł w pułapkę szybko. Dobra, ostatnia. Chyba. Dobra. Dajmy na to, że się zbagowałem. Może przejdzie. Albo typiara już tutaj przeszła. Już mam 12 minut. Na pewno się kampi. Znaczy nie na pewno, ale jest szansa, że się kampi. Bo jakbym ją tutaj zobaczył, gdybym ją zdjął, to by było fajnie. Ale mniej więcej zdjąłem parę osób.
Ona sama, jak zeskoczysz, jak zeskoczyć, to kończysz. Dziękuję wam za oglądanie, wygrałem. Do zobaczenia. To był czwarty odcinek z Robloxa. Widzimy się dzisiaj w Critical OPS, bo musi być, musi. Do zobaczenia i cześć.